Cześć, tu Ania po godzinach. Dzisiaj sobie zainstalujemy na wersję Minecraft 1.8.9 moda, który się nazywa WAILA oraz moda, który się nazywa WAWLA. Dzisiaj sobie zainstalujemy dwa mody, ponieważ ten mod nam dodaje możliwość wiedzy. Dodaje nam wiedzę na temat ten, na co patrzymy, czyli jakie itemy właśnie mamy w zasięgu naszego minecraftowego wzroku. A ten z kolei mod WAWLA dodaje nam jeszcze dodatkowe jakieś informacje na temat tego itemu, bloku, na który patrzymy. I ten mod WAWLA nie może zaistnieć bez tego WAILA. Także jeżeli chcecie sobie zainstalować tylko jeden z nich, to WAILę, a jeżeli chcecie obydwa, no to WAWLA musi mieć WAILę ze sobą. Także co trzeba zrobić? Trzeba pobrać dwa mody z internetu. Zanim pobierzemy, przypomnę, że na stronie www.aniapg.pl znajdziecie całą listę modów, których instalację już pokazywałam w serii Pomocne Tuty i możecie sobie tę listę filtrować według wersji Minecraft albo według kategorii, albo alfabetycznie i po kliknięciu w link przy nazwie moda, który Was interesuje, zostaniecie od razu przeniesieni do odpowiedniego filmiku na moim kanale na YouTube. Także zapraszam na www.aniapg.pl, oczywiście do sekcji Pomocne Tuty. A teraz sobie pobierzemy i WAILA mod pobiera się z takiej strony. Oczywiście link będzie w opisie do filmiku i WAWLA mod pobiera się z takiej strony i również ten link będzie w opisie do filmiku. Po wejściu na stronę dotyczącą moda WAILA jesteśmy na takiej stronie, gdzie możemy sobie tutaj obejrzeć filmiki, o co w tym modzie chodzi, a nas oczywiście interesuje zakładka Files, zatem klikamy na nią i jesteśmy wtedy przeniesieni na taką stronę. No i tutaj jest właśnie Game Version i to jest mod, który jest stworzony na wersji Minecraft 1.8.8, ale on również działa na wersji Minecraft 1.8.9. Nie jest to tak, że wszystkie mody, które są na wersji 1.8.8 działają na wersji 1.8.9, ale ten akurat tak. I nie ma tutaj kolejnej wersji na 1.8.9. Może kiedyś będzie. Tymczasem pobieramy najnowszą na najnowszą wersję, czyli 1.8.8, najnowszy plik. Klikamy tu na Download File i na strzałeczkę i stąd pobieramy tego moda. Po czym przenosimy się na kolejną stronę, na stronę z modem Wawla i też tak jak przedtem tutaj jest krótki opis tego moda, a nas interesuje oczywiście zakładka Files, zatem klikamy tutaj i jesteśmy przeniesieni na taką stronę i tutaj już mamy na wersję Minecraft 1.8.9 najnowszy plik, pobieramy tak samo klikając na strzałeczkę. Ok, jak mamy pobrane, możemy zainstalować. No i do zainstalowania tych modów, oprócz plików, które pobraliśmy, są jeszcze nam potrzebne minimum Launcher Minecraft i Forge na wersję 1.8.9. Jeżeli jeszcze nie macie zainstalowanego Forge'a na wersję 1.8.9, to dowiecie się, jak to zrobić w filmiku Pomocne Tuty 782. A jeżeli macie wersję non premium Minecrafta i nie macie launchera, to dowiecie się, skąd go pobrać i jak zainstalować w filmiku Pomocne Tuty 636. Potem wróćcie do filmiku 782 i zainstalujcie Forge'a na wersję 1.8.9. I uwaga, w filmiku 782 ja instaluję Forge'a z końcówką 1699, ale wy pobierzcie i zainstalujcie tak samo, jak pokazuję w filmiku, wersję najnowszą, a najlepiej, jeżeli już jest to rekomendowaną. W tej chwili, kiedy nagrywam ten filmik, jest już wersja rekomendowana i ma numer końcówki 1722 i właśnie na taką wersję rekomendowaną będę instalować te mody. Ok, co robimy, żeby je zainstalować? Otóż musimy wejść do folderu %appdata% przez roaming. Musimy znaleźć folder .minecraft, w którym już mamy zainstalowanego Forge'a na wersję 1.8.9 i ten folder .minecraft musimy sobie gdzieś skopiować, żeby mieć do czego wrócić, gdyby się okazało, że coś poszło nie tak, coś by się źle zainstalowało, skraszowało i tak dalej. Także pamiętajcie o kopiowaniu tego foldera przed każdą zmianą. Ok, jak już mamy skopiowane, to instalujemy. I co robimy? Wchodzimy do folderu .minecraft, wchodzimy do folderu mods i przerzucamy obydwa pliki do folderu mods. W ten sposób, tak je tutaj zostawiamy w folderze mods. Jest zainstalowane, zamykamy, uruchamiamy launcher i czekamy, aż nam się wszystko pootwiera. Tak jak wspomniałam, mam wybrany profil z Forge'em z końcówką 1722. Klikamy play i czekamy dalej, aż nam się tutaj pouruchamia wszystko. Także tutaj zaraz się pojawi strona startowa. Tutaj nam pracuje Forge.
I nam otwiera wszystko. Jest waila, wawla i tak dalej. Jeszcze momencik i zaraz będzie. O, jest strona startowa. Wchodzimy w moc i tutaj gdzieś jest waila, jest wawla. Gotowe. Klikamy tryb jednoosobowy i gramy w naszym wybranym świecie. No i mamy nasz świat. I jak już widzicie na środku widać, że to są dębowe schody z moda, to znaczy z Minecrafta po prostu. Nie mam tutaj zainstalowanych jakichś innych dodatkowych modów, żeby było widać. Gdyby były jakieś inne schody z innego moda, to by było napisane schody jakieś tam z jakiegoś innego moda. Także to tak wygląda, a jeżeli spojrzymy sobie na przykład na trawę, to mamy, że jest to blok trawy z moda Minecraft i jak widzicie jest napisane Correct Tool Shovel, czyli że właśnie Wawla dodała nam ten opis Correct Tool Shovel i to znaczy, że najlepszym narzędziem do wydobycia trawy jest nie miotła, tylko łopata. O, i najlepszym <clears throat> narzędziem do wydobycia piasku jest również łopata, a najlepszym narzędziem do wydobycia dębowych desek jest siekiera. Najlepszym narzędziem do ścięcia drzewa jest również siekiera. Co tutaj możemy jeszcze sprawdzić? Tutaj mamy jasnogłaz i jego się nie wydobywa według Wawli. <laughs> Tu mamy stół rzemieślniczy. O, mamy skrzynię. Najlepszym narzędziem do zebrania skrzyni jest siekierka. Także tak właśnie na tej zasadzie działają te właśnie mody. Tutaj, jak widzicie, jest pokazane, z jakiego moda jest właśnie, są te itemy. Tak samo tutaj wszystko z jakiego moda. No i to w zasadzie wszystko, także jak widzicie mody obydwa działają. Wawla nie zadziała bez Waili, zatem dlatego pokazuję, żeby jak się instaluje obydwa. No a ja kończę, a wy piszcie w komentarzach, jakie jeszcze chcecie poradniki. Oglądajcie wszystkie moje serie, wchodźcie na stronę społeczności na Facebooku, wchodźcie na stronę aniapg.pl, no i oczywiście łapkujcie i subskrybujcie kanał. To tymczasem trzymajcie się, pa pa!
L L L L L L L.